To, co słyszycie ode mnie, słowa, dźwięki, żebyście ich nie słuchali, tylko się nimi stawali. I wtedy wchodzicie poziom wyżej. I chciałbym, żeby ten camp jak najbardziej był zbliżony z waszej strony do takiego odbierania tego, co tu się będzie działo. I ja wypowiadam jakieś słowo, ale to jest, traktujcie to jako dźwięk i wy sami odbierajcie, jaka tam energia za tym idzie. To jest ważne. Jestem w tu i teraz. Tu i teraz. Udowodnijcie mi, że istnieje przeszłość albo przyszłość. Nie dacie rady. Nie dacie rady. Pokażcie mi.
Żyjemy cały czas w przyszłości.
Nie, my żyjemy w teraźniejszości, w tu i teraz.
Przyszłość nie istnieje, ale przeszłość tak.
Pokaż. Pokaż. Pokaż.
Zdjęcia ci pokażę ze wczoraj.
Pokaż! Pokaż.
Zdjęcia z przeszłości.
W tu i teraz.
Pokazujesz je teraz.
Dziękuję.
No ale one są z przeszłości, czyli przeszłość istnieje.
Nie. Nie. Tu i teraz istnieje.
Przeszłość była.
No, ale nie ma jej. Wszystkie filmy pornograficzne, które oglądałeś, już były.
Może właśnie leci jeden.
To będzie w tu i teraz, a nie w przeszłości. Obraził się na mnie teraz. Więc jak nie ma przyszłości, to po co wy sobie ją wyobrażacie? Na zasadzie zamartwiania się. O Boże, co tam będzie? Możecie robić coś innego. Wizualizować przyszłość w tu i teraz, czyli pewnego rodzaju ramy, które chcecie nadać tej przyszłości. To można zrobić. Ale to nadal się odbywa w tu i teraz. Wy nie patrzcie na to, jak neutralizować innych. Wy patrzcie na to, jak siebie wzmacniać. Bo to jest znowu wracamy do kora, do podstawy. I to wszystko zależy od waszych działań. Wy możecie tu wejść na plus 8, a po tygodniu mieć minus 1.
Po szczepionce.
To minus 8 wtedy. To, do czego się podłączycie, to was będzie zasilało. I mam w cholerę osób, które się źle podłączyły. Bo my się mimowolnie podłączamy. To nie jest tak, że ja się dzisiaj do niczego nie podłączę. No to nie jest tak do końca. Ja robiłem jeden błąd. Dlaczego w moim życiu był taki chaos, taka nerwówka, taka frustracja na świat? Bo ja myślałem, że na poziomie mentalno-fizycznym istnieje coś takiego jak sprawiedliwość. Ktoś z zewnątrz może wam źle życzy i to jest właśnie teraz sprzątanie środowiska. Wy najpierw musicie wiedzieć, kto wam źle życzy. Kto jest do was, kto wam odbiera prąd. To było trochę cięższe, dlatego że my na ostatnich kampach zajmowaliśmy się czystym dźwiękiem, czyli samą muzyką, a teraz będą piosenki. Wyobraźcie sobie, że macie Rottweilera i przychodzi ktoś do was do domu I on szczeka. Słuchajcie, niewielka granica jest pomiędzy tym, że on rzuci się na tego kogoś. To jest dosłownie cienka granica. Więc w momencie, kiedy on szczeka, powinniście do niego podejść i powiedzieć: ok, dziękuję ci, ładny piesek, a teraz idź na miejsce. Zabezpieczacie, żeby on nie ugryzł. I to samo się dzieje tu. Jest ktoś, odpala u was Azora, Azor zaczyna szczekać i mówicie: Azor, dziękuję, właśnie mnie informujesz, że może coś się wydarzyć, Buda, i nie gryziecie.